Witam was wszystkie bananki, z tej strony oczywiście.
Tung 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 sahur.
Dokładnie tak, moi drodzy, dzisiaj będziemy uciekać przed najlepszym brainrotem, jaki istnieje, czyli właśnie Tung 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 Sahurem, tym oto pięknym panem z pałką. A masz, byku, pik, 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 pik. Dodasz? Dodam. Mam nadzieję, że on nas tą pałką nie uderzy, a jak wam się spodoba, to koniecznie zostawcie lajka i subskrypcję i napiszcie komentarz, jaki wasz ulubiony jest brainrot i jaką jeszcze gierkę można ciekawą nagrać. A na razie lecimy na pełnej pół! Dobrze, moi drodzy, oficjalnie wychodzimy na pole, gdzie żeruje ten wstrętny Tung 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 Sahur. Zobaczymy, gdzie on jest. Straszne dźwięki dobiegają tutaj. Boże, jak się dziwnie kamera rusza, tak, tak już tak, nie wiem, cała się trzęsie. Dobra, naszym... O! Widzę już! Boże, biegnie od razu! Nie, Tahok! Tahok, uważaj! Ty, Tahoka zje zaraz! Nie, Boże, leci po nas! Leci po nas, Boże, czemu on tutaj przybiegł na starcie, ty? Panie Tung Tung! Boże, <laughs> tamtą dziewczynę dosłownie zmiótł z powierzchni ziemi! No dobra. O, dostajemy tu jakieś pointy. Jak będziemy mieli 5 pointów, będziemy mogli strollować kogoś. To zobaczymy, może samego siebie strolujemy. Dobra, ja wiem, że karteczka gdzieś tutaj po lewej jest, bo naszym celem w ogóle jest znaleźć 6 karteczek jeszcze, bo pierwsza była na spawnie. Więc no, musimy, słuchajcie, musi nam się udać. Zobaczymy, co jest, jak faktycznie uciekniemy od Tung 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 Sahura. Może jakiegoś innego brainrota znajdziemy przy okazji?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Zobaczymy. Halo, halo, witam państwa. Czy ktoś tutaj jest ciekawy? O, tutaj tak czerwono. O, witam, witam. Tu jest karteczka, faktycznie. Patrzcie, jak wygląda. Ty, patrzcie, jak wygląda, ty. <laughs> Co to jest w ogóle, ty? Dobra, klikamy to, bierzemy, mamy karteczkę. Czy jestem sam? Zaproś ludzi na serwer? Nie, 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 nie potrzebuję takich rzeczy, nie? O, witam ekipa, it's Kamil, z Balien jakiś. Szukamy dalej karteczek, nie? Lecimy. Pik, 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 pik. Dobra, lecimy. Co my tu mamy? Czyli karteczki świecą się na czerwono i tutaj w ogóle jest strzałka, która mówi, gdzie iść, żeby znaleźć karteczkę. Tylko no to mi w sumie nic nie pomoże, bo ja już tą znalazłem, nie? No musimy coś innego znaleźć. O, tutaj też są strzałki. O, a tam są straszne dźwięki też. To mi się nie podoba. Dobra, idziemy tutaj w tego małego przysmyka. Dobra. It's Kamil, nasz widz, słuchajcie, idzie za nami, pomaga nam. Dodaje nam otuchy. Tutaj coś się świeci. Ty, co to jest takie niebieskie? Widzicie to? Co to jest? To jakiś speed jest? O Boże, straszne dźwięki tu są, moi drodzy. Italiano Brainroty już za nami lecą, moim zdaniem, nie? Już Tung Tung Sahur po prostu już gdzieś tu biegnie, nie? Ale dobra, my się nie przejmujemy. My idziemy tutaj tą lewą stroną może. Tutaj cały czas? Cała ekipa za nami idzie. Dobrze, słuchajcie, im więcej, tym weselej, nie? Chyba może trochę podbiegniemy? Trochę może biegniemy? Trochę może biegniemy? Halo, halo, biegniemy, słuchajcie, misiaczki, biegniemy. Tu mamy, nie, o, tu mamy, słuchajcie, staminę po lewej, to nie możemy za dużo biegać. Trzeba uważać. A, tutaj zrobiłem, <laughs> ja to zrobiłem kółko w sumie, ty. O, czerwone światło, to oznacza kolejną karteczkę. Dzień dobry, witam. Mamy cię, panie piękny. Mamy cię, pięknisiu, bum. O, brakuje mi teraz tylko jednego prądu jeszcze, żeby móc strollować kogoś. Stroluję tutaj kogoś z moich widzów, nie? Ale mamy ekipę tu wielką, witam. Witam ekipę.
O, tam jest strzałka, lecimy. Lecimy, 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 ekipa. Lecimy tutaj. Szybko, szybko. O Boże, szybko, szybko. Bardzo szybko trzeba lecieć. O, tu jest chapter drugi. Tutaj kiedyś będzie chapter drugi. Tylko muszą być lajki pod grą. Ona to nówka sztuka gra dosłownie, ty. Ty, a ten tung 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 sahur to się popatrzcie tutaj tak po prostu zaciął, że ja nie wiem. Ty, halo, panie Tungture. Panie Tungturoni. Halo, halo. Dzień dobry. Dawaj, Kamil, biegnij do niego. Dawaj, Kamil. Napisałem, dawaj Kamil, leć w niego. Podpuszczam chłopa, nie zrobi tego, prawda? No co, ty nie zrobisz? Jestem widzem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. <laughs> Poleciał, serio! No nie, Kamil się poświęcił, zobaczył, czy ten tung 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 sahur jest prawdziwy. I niestety, moi drodzy, jest prawdziwy. O, tu jest kolejny! Boże, jesteśmy otoczeni! Dwa tung tung sahury! Jesteśmy otoczeni, moi drodzy. A co jak on wyleci na mnie? Nie mów, że wylecisz na mnie. O, dobra, słuchajcie, nie wyleciał na mnie. Dobra, dzięki Bogu. Trochę się bałem już. O, przestał biec. Boże. Jak oni tutaj są zablokowani. Jak tu jest ich dwóch, to jeszcze co? Będzie jeszcze trzeci i czwarty? Straszne dźwięki! Panie trollelini, proszę nie straszyć mnie. O! Mamy 5 prądów już, ty. Dobra. I teraz mam wystarczająco punktów, tak? Żeby kogoś przestraszyć. I mógłbym kogoś wybrać. A mogę siebie wybrać? Mogę siebie czy nie? Nie, nie mogę siebie wybrać. Dobra, muszę, słuchajcie, o, mamy Golika jakaś 11, dobra. Golika 11, szukamy Goliki 11. Dzień dobry. I straszymy ją. I co? Umarła? Dostała zawału? Halo, Boże, co to biega za mały jakiś mały patyczak, widzicie go? Super Funny 119. Ty, ja nawet nie wiem, co się stało. Widziałem tylko przez chwilę jej ekran i to koniec. Ty, super funny, stick bugu. Lecimy, dawaj, lecę z moim kolegą małym patyczakiem. Patyczaku, prowadź. Ty, ja wiem, czujesz te karteczki na pewno na odległość, nie? Musimy jeszcze 4 znaleźć, misiu. O, patrzcie, wyciągnął latarkę, ta latarka większa od niego praktycznie jest, ty. O, tam jeszcze czerwone światło. Ty, lecimy. Patyczaku, biegniemy. Biegniemy, dobrze nas poprowadziłeś, ty. Mamy tu karteczkę, pum. Tylko teraz gdzie kolejne będą. Boże, te dźwięki takie straszne. Na patyczaku prowadź. Gdzie kolejne? Tam może? Tam coś musi być. Chyba tam coś musi być, nie? No, tutaj wam powiem. Ciężko, ciężko. Trochę się już pogubiłem, nawet nie wiem, gdzie spawn jest, nie? Nawet nie wiem, gdzie wrócić w razie czego, jakbym chciał na mapę spojrzeć. Bo tam na spawnie była mapa, nie? A ja teraz już jej nie znajdę. Ty, ekipa, co wy tak z tyłu zostajecie? Zapraszam szybciej tutaj, szybciej wiosłować. Widzowie już, słuchajcie, pełną parą tutaj powoli wbijają. Zobaczymy, czy kogoś znajdę. O, tutaj jest co? A, tu jest ta spawn, dobra. Tutaj początek. A czy mi na mapie pokazuje, co ja na przykład znalazłem już, czy nie? O, patrzcie, tutaj na środku jest coś, widzicie? Tutaj na środku Jest jakiś... Nie wiem, co to jest, widzicie? Jakiś taki symbol, taki dziwny. Ale co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A tu jest sześć karteczek, dobra. Jedna jest w rogu. A, bo tam jest koniec, widzicie? Tam na górze, tam był koniec. Czyli tu jest środek. Na środku jest jakaś karteczka. Tą po prawo karteczkę chyba znalazłem, ale tu są dwie po prawej. Tu musimy znaleźć tą jeszcze jedną po prawej, mi się wydaje, nie? Mi się wydaje, że niestety trzeba jeszcze jedną tą po prawej znaleźć. Dobra, ekipa, zapraszam. Lecimy na prawo, eskapada na prawo, zapraszam. It's Bober, to nasz widz kochany, dzień dobry, witamy. Mam nadzieję, że się nie przestraszysz się. Uuu. A mnie uważaj, tam są straszne potwory. Tak naprawdę nie ma. O nie, czy tu jest ślepy zaułek? Tak, tu jest ślepy zaułek, ty. Bober, tu ślepy zaułek jest. Czemu ja tutaj biegnę? Naprawdę tu jest ślepy zaułek? Nie, niemożliwe. Nie pasuje mi tutaj. A tu, co tu jest za ściana jakaś, ty? Ty, patrzcie, tu jest jakaś taka ściana, przez którą można coś widać, ale dobra, nie. Słuchajcie, ja nie wiem, tu się pogubiłem w tym labiryncie już trochę. Tam jest niebieskie światło. To jak wyjść do tego? Jak wyjść do tej kartki tam po prawej? Ty, to jest niesamowite. Ja muszę jeszcze raz spojrzeć na mapę, nie? To mi coś mi się tu nie podoba. A, bo tutaj po prawej wszystko to jest w ogóle zamknięty ten. Tutaj nie ma żadnego przejścia. Trzeba tędy iść. Trzeba tutaj iść, o. Dobra, to był mój błąd, moi drodzy. Tam po prawej to w ogóle nic nie ma, nie? Tam nie ma co iść. Halo, moi widzowie, trochę ciemno i strasznie się robi. Dobrze, mamy latarki, prawda? O, już nie mamy. Dobra, coś po prawej musi być, coś po prawej musi być, moi drodzy. Tylko jak tutaj na prawą pójść? Wszystko prowadzi mi na środek. A, czyli ta kulka chyba oznacza środek, tak mi się wydaje. Ta kulka chyba oznacza ten środek, nie? To takie śmieszne coś, co było. Chyba. Albo nie. O, już za nami? Halo, czemu wakarmisz, czemu takie dźwięki wydajesz? Co jest to u mnie tak? Bo my chcemy tutaj, my chcemy w tą stronę, ale tutaj nic nie ma? Czy coś jest? O, coś może być. Ty, może tu jest tajne przejście, serio. Tu jest może tajne przejście na prawą stronę, żeby te karteczki znaleźć, ty. Chyba nam się udało znaleźć. O, jest czerwone światło! Czy to jest to, które wcześniej miałem, czy nie? To jest chyba to, co wcześniej miałem. Czy nie? Nie, to jest nowa! Mamy ją! Mamy tą jedną karteczkę z prawej strony. Dobra, super, super. Super byku, super bober, mamy to. Tung, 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 sahurze nie ma żadnych szans na nas, rozumiesz? Boże, czy tutaj coś jest? Czemu takie straszne dźwięki wydaje? Nie ma nic. O! Stoi ty. Stoi. Ty, bober, patrz na niego. Patrz na niego, bober, patrz jaki fajny. Widziałeś? Tung, tung, że wsadzę ci latarkę, dobra? Bober, ty go widzisz? Widzisz tego ziomeczka? Co on robi? Powiedz mi, co ten chłop robi?
Ta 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 ta. Sahur.
Tak myślałem, Bober, tak myślałem. A tą zgarnęliśmy? Ty, a tą zgarnęliśmy? Ty, bo może tej oczywistej nie zgarnęliśmy. Tutaj takie czerwone jest? Ty, tej oczywistej nie zgarnęliśmy, dobra. Mamy szóstą, brakuje nam teraz tylko jednej. Tylko jednej gdzieś. Gdzie nam może ty brakować tej jednej? Gdzie ta jedna nam brakuje? O, tutaj czerwone jest, ty. Może tej. Ty, może tej, może serio tej. Uwaga, uwaga, uwaga! <gasps> Nie, już tą zgarnęliśmy niestety. Nie, nie ma tak łatwo, Bober, niestety. Zmieniłem serwer i mi wszystkie karteczki usunęło, czajcie to? Muszę teraz wszystko od nowa znaleźć.
No to trudno, słuchajcie, mamy jedno życie, znajdujemy wszystko od razu albo umieramy. Nie damy się pokonać, ekipo, prawda? To, że nam usunęło wszystkie karteczki, to nie oznacza, że teraz musimy się poddać, prawda? Damy radę, widzowie, damy radę, damy radę, damy radę. Dobra, lecimy, lecimy po Brainota. Brainocie, nie boję się ciebie, uciekam przed tobą. Nie ma szans, o Boże, o Boże, o Boże, o nie, ślepy zaułek jeszcze. O nie, mój drogi, mój drogi, ja dużo staminy nie mam do biegania. O! Dobra, udało się, udało się. Uciekliśmy, oficjalnie uciekliśmy raz przed Tung Tung Sahurem. Tylko gdzie ja teraz te wszystkie karteczki znajdę, które znalazłem wcześniej? Teraz muszę wszystkie dosłownie od nowa znaleźć. To jest tragedia. Ale znalazłem jedną tajną, dobra, mamy to. Dobra, mamy jedną. Mamy jedną znalezioną, jeszcze pięć, mój drodzy, damy radę, damy radę. Wierzę w nas. Halo, dzień dobry, o, a to ta karteczka. Boże, jaka ekipa cała tutaj jest. Ty, w ogóle jaka niesamowita ekipa. Witam, witam. Dzień dobry, macie tutaj karteczkę, nie ma za co. Ale ja z wami nie idę, nie? Bo ja muszę tam jeszcze zwiedzić, wiecie, inne korytarze. Papa, nara. Jesteśmy, słuchajcie, oficjalnie przy końcu. I końca blokuje tutaj jeden nasz, słuchajcie, jakiś złoty strażnik. A mogę tu wejść szybko? Nie zauważysz mnie? Nie zauważysz mnie, prawda? Chyba nie zauważył mnie. Dobra, dobra. Mamy farta, słuchajcie, nie zauważył mnie. Halo, byku, mam nadzieję, że tutaj też mnie nie zauważysz. Dobra, baw się świetnie, nara. Halo, witam panią. Widzi pani, kto tu jest? Widzi pani, kto tu jest? Lepiej nie podchodź, uważaj, lepiej nie podchodź. Nie podpuszczam cię, ale nie podejdziesz tam, nie? Dobra, mamy karteczkę kolejną. Cyk, czwarta. Słuchajcie, dajmy radę wszystkie znaleźć. No wierzę w nas serio, że damy radę wszystkie znaleźć, prawda? Prawda, Tungturze, damy radę, nie? Kiwa głową, że tak. No widzicie, że kiwa głową, że tak, nie? O, i tutaj nawet kurczak jest. Halo, kurczaku, ty tutaj widzę tą latarka, to taka mała dla ciebie, nie? Czemu tak macha skrzydłami, ty? Kurczaku, a mogę na tobie pojeździć? Bum. Patrzcie, mam swojego własnego kurczaka. O, już uciekł. Kolejne czerwone światełko. Dosłownie od razu zaraz po tutaj. Chyba dobra, mamy tutaj ciebie, dzień dobry. I teraz wszystkie, w sumie wszystkie teraz są po lewej stronie już, nie? Tak mi się wydaje, że wszystkie są teraz, wiecie, jak macie mapę, to wszystkie są po lewej stronie dokładnie. Więc tutaj gdzieś musimy zaraz znaleźć wszystkie. I ciekawe co wtedy. Dostaniemy achievementa, oficjalnie przejdziemy grę wtedy? O, tu jest ta strzałeczka czerwona, która mówi właśnie chyba o... O, mówi tutaj o złym panie. To mam nadzieję, że on... O, on się rusza, on się żyje! O nie, moi drodzy, on żyje! Ale tędy nie przejdzie, prawda? Tutaj nie przejdzie. O, tutaj jednak przejdzie. Chyba nie przejdzie. No dobra. Chyba tam tu, Zahor! Nie boję się ciebie! Biorę cię na klatę! Zapraszam! Nie boję się! Czemu on nie idzie? Halo, czekam na ciebie! Czemu nie idziesz? A, idziesz znowu! Ty, byku, idź tam w lewo! Ja cię potrzebuję tutaj. Czaisz mnie? Chodź tutaj, zobacz, Sahurze, słuchajcie, koniec tego dobrego. Chodź tutaj. O, chodź tutaj. Chodź tutaj dokładnie. Chodź tutaj, byku. Nie przejmuj się. Dzień dobry. Nara, latarka na drogę i spadam stąd. Uciekam tam, gdzie ty byłeś. Dobra, uciekamy tutaj, uciekamy za niego. Uciekamy tutaj, czerwona karteczka. Już tak blisko. Jestem tak blisko, już przedostatniej. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Mamy ją.
Teraz nam została ostatnia. Na pewno gdzieś na środku. Na 100% gdzieś na środku nam została. Jakaś jedna na środku musi być jeszcze. Bo my tak w ogóle przez środek nie przechodziliśmy, nie? Prawda mi się? O, wy tam w ogóle lepiej uważajcie, tam nie chcecie iść, nie? Tam czeka na was pewna śmierć. Ale dobra, my się tym nie przejmujemy, oni tam, słuchajcie, oni tam chcą iść. To niech se idą, nie? To niech se idą. Dobra, tutaj jest spawn, tak? A! Ojeju. Ojeju, moi drodzy, tu jest spawn. A czy ja do niego dojdę? Dobra, tung, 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 Sahur, słuchaj, musimy tango zatańczyć, słuchaj. Biegnie tutaj, biegnę tutaj! Jakbyście nie wiedzieli, to umarliśmy.
Ale to nic, moja drużyna pierścienia, ta śmierć nas nie powstrzyma. Idziemy szukać ostatniej karteczki, rozumiecie? Ty też nas nie powstrzymasz, ty brązowy misiaku.
Właśnie w ogóle Tung Tung Sur Sahur, słuchajcie, jest zrobiony z drewna, czy nie? On ma w teorii drewnianą pałkę i sam wygląda jak taka pałka drewniana, ale czy on jest pałką drewnianą? O, byku, nie podchodź do nas. Bo w teorii tak tą karteczkę po lewo zgarnąłem. I nie wiem, czy tych dwóch po prawej zgarnąłem. Nie wiem, czy tej jednej po prawej jeszcze mi nie brakuje przypadkiem. O, jak mi brakuje, to bardzo lipa trochę. Tutaj w teorii co? Muszę iść tutaj, w prawo i powinna od razu być. I potem jak będę szedł, to kolejna powinna być. Dobra, no to musimy, słuchajcie, to spróbować. Robimy eskapadę w prawo. Tak, tak. Dobra, trzymamy się cały czas prawej strony. Cały czas prawej ściany się trzymamy. I powinniśmy dojść. Jak tam nie będzie karteczki, to się oznacza, że się pogubiłem już, nie? To już wtedy już koniec z nami. I tutaj powinna być karteczka, którą wziąłem. Dobra, to tą wziąłem. Okej, tą oficjalnie wziąłem. I teraz tutaj jak się będę trzymał prawej ściany cały czas znowu, to powinna być jeszcze jedna. O! Jest, ty! Może to jest ta! Może to jest ta, serio? No, taki żart. No dobra, no to jak te zgarnąłem, słuchajcie, to nie, musimy wrócić na respawn. Robię taktyczne kamikadze robię, bo chyba te dwie zgarnęliśmy w takim razie. Te dwie zgarnęliśmy. Czy ja tą środkową kiedykolwiek zgarnąłem? Może tej środkowej nigdy nie zgarnąłem. A żeby na tą środkową dojść, to trzeba iść w teorii... Boże, tu się wszystko trzęsie, nic nie widzę. Trzeba iść prosto, tutaj. Boże, trzymać się tutaj prawej ściany. Trzeba iść cały czas prosto. O Boże, to jest taka ciężka droga, że ja nie wiem. Może tej przyspawnie, zobacz, słuchajcie. Ja chyba tej przyspawni nigdy nie zgarnąłem, sorry. Sorry, tung tung, sorry, sorry. Sorry, sorry. Przechodzę. Może tej na maksa na lewo nie zgarnąłem. Może to jest ta. Może to jest ta. No muszę ją znaleźć, no nie powstrzymacie mnie. Czaisz to, ProHuman 0727, nie powstrzymasz mnie. O! No nie, ją też mamy. No bo to muszę iść na środek jakoś, słuchaj. Czaisz to, byku? Muszę pójść na środek, rozumiesz mnie? Sahurze? Muszę pójść na środek. Ale nie podchodź teraz do mnie, odwal się, odwal się. A, bo to jest stacja środka, dobra. Dobra, Sahur pobiegł na tego, to ja uciekam w tą stronę. Uciekamy w tą stronę szybko, zanim nas dopadnie. O nie, ja nie mam staminy już. Dobra, dobra, odpuścił. Dobra, Sahurek kochany odpuścił nam.
Suchar nam odpuścił, dzięki Bogu, bo już było, już myślałem, że będziemy sami sucharami zaraz. Na pewno chodzi o tą karteczkę na środku. Musimy dorwać tą karteczkę na środku. Tak w skrócie, nie? Ta, która była tam, wiecie, przy tym jakimś dziwnym czymś. O, no to jest ten środek niby? Ta biała ta kulka chyba oznacza środek, tak czy nie? Wtedy oznacza to, że tutaj powinna być karteczka. Gdzieś. Ale nie ma jej. Nie widzę. O, witam panów! Dzień dobry, jak się bawicie? Macie jakąś karteczkę dla mnie może? Macie coś dla mnie? Wiecie też, gdzie coś jest? Cokolwiek? Coś? Tutaj chyba powinien być już koniec w ogóle. Nie, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Moi drodzy, gdzie my jesteśmy? ProHuman, jak ja cię w ogóle znowu znalazłem? Co ty tu robisz? Boże, zamykają nam wszystko gdzieś coś. Może tutaj te potwory, słuchajcie. Czy chłop wlazł przez ścianę, czy mi się wydawało? Nie, dobra. Nie no, znowu tu jestem obok tego kółka. To nie tak. Coś nie tak. Dobra, jeszcze raz. Szybki reset i jeszcze raz muszę zapamiętać tą mapę na pamięć, nie? Jesteśmy tutaj, a wydaje mi się, że brakuje mi tej karteczki, bo ona jest bardzo ciężka do zdobycia. Bardzo ciężka do zdobycia musi być, nie? Jak tutaj dojść? Ty, Sahur, nie przeszkadzaj mi, dobra? Nie przeszkadzaj mi, dobra? Odsuń się. Ten biedny chłop teraz przez ciebie umarł. Bo musimy tutaj popatrzeć, nie? Bo nie dają nam spokoju te misiaczki wstrętne, nie? Dobra. Potrzebuję dojść tutaj. Idziemy sobie tutaj. Cyk. Cyk. Musimy tutaj iść lewo. Trzymamy się wtedy cały czas prawej ściany. Dobra, trzymamy się prawej ściany do pierwszego wyjścia. Dobra, do pierwszego wyjścia się trzymamy prawej ściany. Jak będzie raz w prawo, to nie idziemy, ale potem idziemy. Dobra. Czyli tutaj nie idziemy, tu jest źle. Idziemy tam. I trzymamy się cały czas prawej strony. I powinniśmy dojść. Nawet tam ekipa idzie, ty, to ma sens. Ekipa, to ma sens, ty. Oni też wiedzą chyba. Cała ekipa za nami idzie, patrzcie, wszyscy myślą, że wiemy gdzie iść. A ja nie wiem, ja sam nie wiem, czy ja dobrze idę, nie? O, i tutaj skręcamy. Tutaj idziemy. Zapraszam ekipa. A wy źle idziecie, źle idziecie, misiaczki. Chodźcie tutaj. Chodźcie tutaj. Chodźcie tutaj, serio wam mówię. Oni nie wiedzą. O, ale jeden chłop za mną polazł. Dobry wybór, chłop wiedział, że za mną pójść. Idziemy po najrzadszą karteczkę na całej mapie, mój drogi. Tutaj tej karteczki to nikt praktycznie nie ma. O, tej dokładnie. Tak mi się wydaje przynajmniej, że to ona jest. Powiedzcie, że to ona, błagam was. Powiedzcie, że to ona. Powiedzcie, że to ona. Jest! To ona! Uwaga, znaleźliśmy, moi drodzy, ostatnią karteczkę! Jak się z tym czujesz? Proszę, Rurolol, mów do mikrofonu. To prawda, ja wiem, że to latarka, ale nie przejmuj się. Powiedz swoje ostatnie słowa. Czy czujesz się zadowolony? Czy Tung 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 Sahur to najlepszy Italian Brainrot? Takiego znacie? Nie chcieli zostawić komentarza, zostawili to bez komentarza, ale nas i jego komentarze nie obchodzą. My, słuchajcie, bierzemy ostatnią karteczkę i oficjalnie mamy 7 na 7, wygraliśmy grę, wybuchy, petardy, brainroty wszystkie na ekranie, najlepsza muzyka na świecie, wygraliśmy, jesteśmy zwycięzcami, uciekliśmy oficjalnie przed Tung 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 Sahurem.